Jeśli zastanawialiście się, w jaki sposób wypożyczyć samochód z wypożyczalni PANEK CarSharing, to dzisiaj pokażę Wam, jak to zrobić. Jestem przy Fiaciku pięćset, jak widzicie, tu wchodzimy sobie w aplikację, no i próbujemy wynająć te maleńkie cudeńko. Po wybraniu z mapy naszego panka wybieramy wynajmuję i samochód się otworzył. Mamy samochód otwarty, czy wszystko jest w porządku? Zgłoś uszkodzenia. No parę uszkodzeń ma, więc profilaktycznie wpiszę. Wybieramy uszkodzenie zewnętrzne i zrób zdjęcie. Także idę trzasnąć zdjęcie. Udało się załączyć klimę. Wyzerowałem licznik średniego zużycia paliwa. Skrzynia biegów jest odczuwalna, przerzucanie biegów yy, czuć. Nie jest to zbyt płynne, no ale to tylko Fiacik. Nie testujemy tutaj samochodu, a wypożyczenie. Wiadomo, automat zawsze wygodniej. Jak na tak małe auto nie jest źle, nie są odczuwalne te nierówności aż tak mocno, więc tutaj spoko. Szałowej prędkości to nie ma, ale idzie, idzie do przodu. Tragedii też nie ma, więc tak. I bez zachwytu i też bez żadnej tragedii. Fajnie wygląda oczywiście. Co to piszczy? Hamulce. Zdecydowanie hamulce. A, bo na ręcznym jedziemy, dobra. Już wiem dlaczego. <laughs> Ciutek ręczny był nieodciągnięty. I popiskiwały hamulce. No cóż, bywa w nowym aucie, ale nie wyświetla specjalnie ta kontrolka. Dobra, teraz jak nacisnę, to piszczy. A jechałem, to nie piszczała. Dziwna sprawa. No, jedziemy sobie. Średnie zużycie paliwa. Jechaliśmy trochę z góreczki, więc pięć siedem litra było. Zaparkowałem sobie pod sklepem, szybkie zakupy, zobaczymy, ile tam mi policzy za postój i tak dalej. Wchodzę sobie do aplikacji, co tutaj aplikacja wygenerowała z mojego przejazdu. W aplikacji nic nie znajdę, jedyne jest e, zakończ wynajem i poza tym nic ciekawego. Więc, więc na razie nie kończę, bo jadę dalej. Ciekawy zestaw ładowarek, może niezbyt estetycznie to wygląda, no ale przydatne. Wszystkie możliwe końcówki, czyli Lightning, U S B C i, i micro U S B starszego typu, więc podładujemy sobie telefon. Brakuje jedynie uchwytu do telefonu, przydałoby się coś, żeby sobie telefon położyć do jakiejś nawigacji i tak dalej. Samochód mocno zabrudzony, wymagałoby to umycia. Ja no nie zarezerwowałem sobie tyle czasu, żeby tu zrobić umycie, ale podobno za jakieś umycie samochodu się tu dostaje bonusy, promocje, wynajem jakiś darmowy, więc też warto sobie pomyśleć o takim umyciu samochodu. Za zatankowanie też jakieś profity dostajemy. Wszystko dla Was sprawdzę, także śledźcie mój kanał. Jak zobaczyłem, co kryje się pod maską Fiacika, postanowiłem go oddać w damskie ręce. Podobno w takich rękach on najlepiej się czuje. I rzeczywiście mogę to potwierdzić, tak to było. A to tankujemy panka. Kartę ze schowka. Orlen. No to stanęliśmy na Orlenie. Nie popieram Orlenu, ale dobra, jak jest przymus, to jest przymus. Lejemy. Ktoś nie zatankował, cóż. Naprawimy komuś sytuację i zatankujemy pan. Na full, niech ma. Zatankowany samochód. Zużycie paliwa Fiata pięćset przy tej drobnej kobiecie z ciężką stopą jedenaście przecinek dwa. No nieźle, nieźle. Z tyłu na karcie mamy PIN. Także tak po tej nocku jest to ułożone. Czyli, czyli zakończ wynajem. Dobra, wysiadamy i kończymy. Sprawdzimy, ile teraz nam za-, zabrało z konta, z kluczyk do schowka. Tak jest. Zostawiamy i spadamy. Także wypożyczenie, obsługa, zatankowanie panka jest bardzo proste, ale oczywiście w moich odcinkach wszystko pokazane, tak abyście się nie trudzili. Ja też po raz pierwszy wypożyczałem, tankowałem, próbowałem tutaj odpalić i wynająć, wyłączyć pojazd, tak aby więcej tam z konta mi nie ściągało, że ono, że najzwyczajniej wynajęcie jest już zakończone. Zapraszam też na moje inne odcinki i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!